Do przygotowania ciasta będziemy potrzebować dwie i pół szklanki mąki pszennej, pięć żółtek, dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny, dwie łyżeczki proszku do pieczenia oraz, oraz trzy łyżki cukru pudru. To wszystko razem gnieciemy, sklejamy w jedną kulę i wkładamy ją do zamrażarki na około godzinę. W czasie, kiedy ciasto jest w zamrażarce, kroimy rabarbar i jabłuszka na mniejsze kawałki. Oczywiście według upodobań możemy to zetrzeć na tarce, mówię o jabłkach. Możemy pokroić w kostkę, w kawałeczki. Mm, rabarbar zobaczycie zaraz, jak ja to robię, ale tak jak mówię, w zależności upodobań, tak samo ilość tego rabarbaru i ilość jabłuszek. Po wyjęciu ciasta z zamrażarki odkrajam trzy czwarte ciasta, którym będę wyklejała moją blachę, a tą część zostawiam i chowam z powrotem do zamrażarki. Później zobaczycie, co z nią robić będziemy. Ja swoją tortownicę wylepiłam ciastem i teraz wkładam do piekarnika na sto dziewięćdziesiąt stopni na dwadzieścia minut i po wyciągnięciu z piekarnika czekam, aż całkowicie ostygnie. Kiedy ciasto się studzi, ubijamy pięć białek, które pozostały nam, wiecie, żółtka dodawaliśmy do ciasta, teraz robimy krem. Ubijamy pięć białek na sztywną pianę i pomału dodajemy całą szklankę drobnego cukru, do tego pół szklanki oleju oraz dwa budynie czterdziestogramowe bez cukru. Że, ważne, żeby budyń już był bez cukru, skoro dodajemy taką dużą ilość cukru. Czyli miksujemy białka, dodajemy pomału cukier, dopiero olej i wtedy dwa budynie. Miksujemy na jedną gładką całość.
I teraz na ten podpieczony spód wylewamy tą masę i wciskamy w nią rabarbar i jabłuszka. A dalej zobaczycie.